To tam... O. O nie! No i, no i mnie zażarł. E, dzień dobry moi drodzy, ja jestem Leonidas kropka S N, witam, wam, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy dzisiaj sobie oczywiście w Pac-Blox z ekipą. Dzisiaj gra ze mną Bliski, Lamta i Perix.
Nie.
Możecie się przywitać.
Dobry dzień dla ciebie.
Siemanko.
Dobry dzień dla ciebie.
Nie!
Się tepa. A, ciemno.
Dobry dzień dla ciebie.
No i nie widzę powodu, żeby przedłużać filmu, więc zapraszam was do oglądania. A co ze... Kto jest... Kto jest... A Bliski jest!
Perix nie radzę.
Bliski, gdzie jesteś?
Okej.
Makulka!
O, o nie! Nie, nie, nie! Nie, nie, nie! Nie, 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 nie!
Jeden, drugi.
Błagam, błagam, oszczędź mnie!
Okej.
Oszczędź mnie!
Było twoje.
O, oszczędził mnie. Bliski, gdzie jesteś?
Nie. Tutaj, przy mnie chodź.
No chyba nie. No co za...
Mam cię! Nie, nie tym razem!
Gdzie ja się zrespiłem?
Jak, jak, o!
No i jaki on...
Leon, popatrz na mnie.
No.
Mam kerlawą kaczuszkę na sobie.
<laughs> No widać.
Kaczka.
Jest kerlawa.
Dobra, gra, grajmy. Nieważne.
Kogut w sensie.
<laughs> Funny Moments.
Śmieszne momenty.
Perix.
Śmieszne momenty.
Śmieszne momenty Perixa.
<laughs> O nie, on się kampi cały
Patrz, kampię się.
Ja, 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 ja i tak jestem gdzieś dalej od was.
czas, no. Najgorsze jest to, że jak do...
Siema!
Najgorsze jest to,
Chodź tu!
O nie.
że jak ja dosłownie przejdę, ale dosłownie jak ja przejdę nawet nad tym, jak ja się nie będę kampić, ale jak ja przechodzę nad tym, to już mi to liczy jako kampowanie, nie wiem czemu.
Chodź tu!
No i dobrze, bo jak ludzie się kampią, to przynajmniej jakoś to działa.
Który?
No, dobrze, że tak zrobili. Że jak się duchy kampią przy tych kulkach, to wracają do tego.
No.
No fajnie.
Dobrze, że tak właśnie zrobili.
Dobrze, tylko że mnie trochę to wkurza, że czasami to źle działa.
A te kulki są w każdym rogu jakby, nie?
A! Nie spojrzałem się!
Tylko chyba
Dobra,
Przez E C P
na ro...
owocek i zżeram wszystko.
U!
Chyba tylko na tych rogach, rogach, ale nie wiem.
Wy podwójnie wyszliście.
Przez E C P U! E C P U cię złapał.
Komputer. Mhm.
W zasadzie to...
Leon zjadł kuleczkę, ale nas nie zjadł.
Ja się cieszę, że Leona tutaj nie ma.
Mam
Na pewno mnie nikt nie zje, prawda?
O C P U się ma.
Prawda?
No na pewno. Bliski jestem tuż za tobą. O nie! O, szlak.
A lampy nie rozbijaj obozu.
Dobra. Dobra.
Gdzie ty tam kampisz, tak?
<laughs> Jak nigdzie się nie kap...
Rozbijasz obóz.
Mmm, pycha! <laughs> Pyszne są te kuleczki. Jesz miezgu!
Bierz go od drugiej strony, Bliski! Bliski, bierz go od drugiej strony!
Czekaj, sprawdzam coś.
No.
No i mnie zjadł.
Szybko, szybko, szybko! Tak, ostatnie kulki, ostatnie kulki! Jest! Jest!
Jezu. Leon bardziej się zamienia w wiewiórkę niż Perix z Secret Neighbor.
Ja myślałem, że... nie wiem.
Fajna,
O nie!
Robi zdjęcia.
ale fajna mapa.
Holender.
Lantaj!
Ja jestem Ollemada. Ja jestem Ollemada. Proszę mnie nie bić.
O nie.
O siema!
Ale ma
Chodź tu! Dawaj, chodź, chodźcie tu!
Opa, opa.
Chodź tu! O!
Dziwne jest to, że jak się wychodzi, to dalej się ma ten...
Armalio...
To da, w sensie się nie ma tego vulnerability.
Kurde, wylało mi się.
Kurabi...
No, no cóż.
Kurability.
Bywa. Bywa to bywa.
Czemu duchy muszą mieć tą śmieszną mgłę?
A?
Aha.
Kurde, no co to?
A kto, kto go złapał? Kto go złapał?
Ej, bo ja... Bo ja całą tą rundę awczę.
E C P U.
Aha. Ech, dobra.
I see. O!
Lantaj, chodź tu.
Ty mnie zrobił.
Gdzie jesteś, Lantaj? Lantaj.
Nie powiem.
E.
Nine, Stefan.
<laughs> Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Lantaj?
Banany.
Eee, Perix, co ty taki obity jesteś? O, mam, mam go, mam go, mam go!
Ja jestem różem.
Nie rozbijaj obozu.
Chodź tu! A, ja nie tak go nie mam.
Gdzie on jest?
Jednak go nie mam.
Gdzie ona jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Właśnie widzę.
Eee, zgubiłem, zgubiłem go.
No, nie no, byłem tym śmiesznym białym duszkiem.
Hej, pak. No jest.
Lantaj, nadchodzę po ciebie znowu! No, nie zdążysz mnie zjeść.
No hej. Oj, od razu jak się odwrócił skubany.
A, błyski, błyski.
O.
Boże.
Tak ogółem, widzowie, tutaj można sobie kupować na przykład różne Game Passy, upgrade'y, na przykład to coś takiego. Abilitki, na przykład kolory ducha, albo akcesorii. Czy na przykład taki skin, co ja mam. Lub sobie zmieniać, no, wiecie. Kolory. O, będę Pac-Blockiem. A tak to fajnie się gra w Pac-Blox, a zwłaszcza z ekipą. Wracamy do oglądania.
Ale Leon, pamiętaj, że nie rozbijaj obozu.
Ech.
Nie, dobra, nie ma.
Bardzo.
Ja widzę, jak Leon chodzi.
Bo to nie jest Leon.
Ja właśnie go szpieguję, idę.
O nie! O nie! Nie! Lataj, lataj, możemy się dogadać! Lataj, możemy się dogadać! Lataj, dogadamy się!
Nie możemy.
Nie!
Nie może.
<laughs> Mniam, mniam, mniam!
O nie.
Chodź, chodź tu ogół!
Proszę.
Tam jest kolejna kulka, nie idźcie tam.
Też mam cię ogólnie. Też mam cię.
Tam jest kolejna kulka, nie idź tam.
Nie, nie! Ja jestem pomarańczą! Duszku.
Tu jest...
Chyba tłuszczu.
Mm. Mm.
Gdzie jest ten pak?
Gdzieś tam po lewej jest.
Jakie... Mmm, jakie dobre!
Team ka- jesteśmy team kaczki.
<laughs> Timka.
Lawę.
Team kaczki.
Perlawe kaczki. Co ty się tak świecisz? Ktoś cię podpalił? O no.
No on.
Oj, Perez.
Nie, już mnie, już mnie nie wi- Gdzie, no gdzie byłem?
Oj, widziałem go. <laughs> Wiem, co on zrobił. On się tepnął.
To gdzie byłem? Powiedz mi. Powiedz mi, gdzie byłem.
Tepnąłeś się, tepnąłeś się.
Przede mną, przede
Aha.
E, w labiryncie?
mną. <laughs>
Wszyscy jesteśmy w labiryncie.
Ej, idź tu w lewo, może.
Nie.
Jezus, Lamtaj mnie zjumpscarował.
Bez drogi.
Top Series Humscares, numer uno, Lamtaj Humscares.
Lamtaj humpscares.
Dobra. O nie, jakiś gracz mi, czy widzi mój szlaczek. A, a.
Leon, ciebie też chyba nie karmią, taki głodny jesteś na te kulki.
<laughs> No, no raczej mnie nie karmią.
Ej.
No, wkrótce ciebie też nie będą, was też nie będą karmić.
Ej, błyski.
Laktes, zostaw mnie.
Kaczek, kaczek to jest samiec?
Szybko, szybko, tak, ostatnie kulki!
Felix.
Leon jest na, teraz na swoim wilanarku, kurde.
No, trochę prawda.
E, na moim czym? No.
Bliski, gdzie jesteś?
No, e, koło takiej palmy.
O nie, o nie, nie, nie!
No hej.
Nie! Nie jestem, nie jestem smaczny! Chyba wiem, gdzie jesteś.
Ale teraz tak.
O nie, nie, nie! <laughs> Dogadajmy się!
Czekaj, co? Bo jak się teleportujesz, to tak szybko przez mapę przechodzisz. O no.
O, hajs, dobra.
Lafonku gruby. Proszę nie sprawiaj, że będę musiał zjeść tą kulkę.
Ale gdzie ty jesteś?
Kurde.
Chyba tu go nie ma, bo są kulki.
Nie.
Zjedz sobie szybko owoca! A, dobra, chyba już olałeś go, ale dobra, nieważne. Mogę wyjść? Proszę mnie wypuścić z tej klasy.
Nie.
Nie.
Aha, czyli będę ostatni. Dobra, gdzie jesteście?
Ale tu jest mało tych kulek. Was.
O nie, on zje tą kulkę! No i, no i kur...
No i co, teraz nie taki kozak?
No i kurde, zjadł! Mmm, a, o, fajn, fajny owocek.
Nie. No, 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 jasne, jasne, ja ci dam.
Dobra.
No, musisz?
Chodź tu! Widzę twój szlaczek. Widzę twój szlaczek!
A widzisz mój ślaczek.
A, a olać hajs.
A widzisz mój ślaczek. No.
A,
Mniam, mniam, mniam.
W ogóle nie rusza.
Lamtaj...
Let's stand.
Lam, Lamtaj, Lamtaj, ty się dobrze czujesz, że e, pożerasz tyle kulek?
E, tak. I nikt mnie jeszcze nie widział.
To chyba musisz być na serio głodny.
Ja jestem duchowym pożeraczem.
Duchowym pożeraczem, co masz na myśli?
Ech.
Bo nikt mnie nie widzi. <laughs> Ale ja jestem.
To bardziej brzmi, jakby się zjadł duchy.
Flaku, gdzie ja jestem?
Nie ma... To tam... O. O nie! No i, no i mnie zażarł. Nadchodzę po ciebie, Lamtaj.
Nara.
O dobra, to chyba jeszcze kulki nie zażarł. Chodź tu!
No, mieliśmy się dogadać, mieliśmy się dogadać, mieliśmy się dogadać, nie zjadłem.
Chodź tu! E, okłamałem cię.
Co ty mnie z pięciu metrów, kurde, złapałeś? Znaczenia.
No, no brawo. No!
Prosto w moją pułapkę.
Nie! No gdzie ty po... Gdzieś ty poszedł?
A wy też gracie, że macie kamerę z góry?
Po, mo, może, cza, może z czas, może z czasem.
Bo mam tak, żebym...
O nie. O, dobra, widziałem um, punkt tam, że
Brawo.
On jest.
gdzie zjadł Lamtaja, więc gdzieś tam jest.
Jestem, jestem przy Black podłoga test jeden, dwa, trzy.
Jak ten kurde do innej gry Robloxowej się przeteleportował już.
W ogóle patrzcie, mam...
Nie!
Mam cztery, czterdzieści tysięcy czterysta sześćdziesiąt kredytów, więc będę mógł sobie e, kupić wszystko.
czterdzieści, ile? czterdzieści tysięcy?
Tak, tak, czterdzieści tysięcy kredytów w Pac-Bloxie mam.
Nikogo w tej grze.
Gdzie, gdzie, tobie już nikt nie pomoże.
Tak, to patera.
Na, na co niby?
Kurde, myślałem, że tam wejdą.
Lamtaj do góry idź! No, no.
<laughs> Landaj poszedł w dół.
<laughs> I tak już się, i tak już przegramy, więc, więc no.
Dzięki.
Gratulacje Blyski za wygraną.
Dziękuję.
No, a tylko, no, no spróbuj tylko podejść.
Ci... No dobra.
No!
Spróbuj tylko podejść, to odpalę ulta.
A, to, a to super!
O no.
Um,
Nie! Peris, nie zżeraj mnie, nie zżeraj!
Ulta.
E C P U!
To jest takie
Suka blia.
One...
głupie te C P U.
One zaokrągliło mnie. Aha.
No i co? No.
No!
Hitboxy, hitboxy, weź się.
Dorwę cię! Mam cię!
No nie, no i ma hitboxy!
Mm, niam, niam, pyszna
Było, po prostu.
El Maria Luigi.
pomarańcza!
Metrów, nie?
Zaraz cię zjem, zaraz cię zjem, zaraz cię zjem!
No.
O!
The Ghost have won.
Zjadłem ptasie mleczko.
Dobrze.
O.
Dobra.
Nawet się nie skapnąłem, że ja jestem. A nie, nie lubię tej mapy.
Serio?
Kablia.
Ja ci chodzi. Nie, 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 nie jedz tego.
No. No to masz wybór, możesz, możesz mnie zostawić.
Odejdź od tej kulki, ostrzegam cię.
Nie.
A, to fajnie. Nie, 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 nie. <laughs> No i co? No i mnie zażarł.
Hej, Leo Faonek.
<laughs> Coś się zbugowało.
Ta gra jest taka zgliczowana. No, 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 no.
Nie.
No, chcesz tego właśnie.
Ostrzeg. Czekaj, już zabiorę tylko hajs i już stąd idę.
No, Lea Faonek. No, no, no.
Naprawdę nie radzę ci! Nie radzę, serio!
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
No i
No i...
Suka.
wpakowałeś ciebie i Leona w kłopoty.
Suka bliad.
No, ostrzegałem. Bliski, dorwę cię.
Wafleonix cię dorwie.
Raczej żółtowłosy Leonix. Hehe.
Co?
No bo mam żółt... no bo mamy skiny jako duchy z żółtymi włosami. Chodźcie bliski do...
Hej.
Nie, po co? Chciałem, chciałem być greedy. Nie mam mnie na górze.
Bo kulki... Poza... Pozostały tylko same kulki.
Hej.
Ki na dole.
Hej, kociaku.
Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
E, e, o mój Boże, jaki Perix jest
No gdzie ty
Troszeczkę na górze, troszeczkę na górze,
ślepy.
jesteś?
troszeczkę na górze. Teraz na dół idzie, na dół idzie.
O kurde, jaka współpraca.
Siema.
E, ten, tak ogółem to Lamtaj założył swój kanał, mówił mnie raz już, mówił wam zapewne już raz na filmie Doors Hotel Hell. I na jego kanale będzie serial, gdzie będziecie mogli usłyszeć...
Ale jeszcze trochę do tego zajmie pewnie, bo ja nie wiem.
No. No.
Mhm, na pewno, na pewno.
Mhm. O, jestem tak, tak blisko.
I, no i baj... No i swoją drogą polecam oczywiście też wpaść na kanał Bliskiego, bo też u niego są ciekawe materiały i filmy. O, no, o, o,
No.
Ej,
Lamtaj już.
Suka, blia.
no. Czemu jak pisałem...
Nie chcę tego,
No bo tak.
Lamtaj, gdzie ty jesteś? Osiem.
Wiesz, no.
nie chcę tego robić.
O nie!
Nie chcę.
Nie! No i, no i świetnie!
No nie, no.
Jeden!
Jestem trupem! Jestem trupem! Jestem trupem! Jestem trupem! Nie!
Trzeci! Czwarty!
Nie!
Czemu te...
I piąty.
Ej, czemu te... Ej, ale czemu te... Czemu C P U nie zjadł?
No i po tobie. No i Leon, jak ty poszedł? No.
Sorry.
O hej, Dio!
No i patrz, ja to
O nie. Nie, on nie zjadł!
Nie
szło, to
On... O nie!
chcecie tego robić!
O nie!
Nie!
Nie! Nie! Dobra.
Dzięki, Peri! No suka, blia!
Dzięki, Peri.
Dzięki, P X.
A ja znalazłem bomboklat.
No chodź, no chodź.
Tam jest.
Bomboklat.
Perix. Perix.
No, chyba kibli.
Który jest same, prawda? O, przyszedłem. A jeszcze dużo miałem tych bol.
Perix, gdzie ty jesteś?
Bol.
Jezu, pamiętam jak ja, jak raz miałem takiego...
Światło teraz.
Hejka.
A, zgapiłem się.
Może troszeczkę, tylko troszeczkę.
Gratulacje. No.
Nie, suka bliat. Suka bliat.
O, widzę go.
Gdzie on, gdzie on jest?
Pakuś.
Dlaczego, dlaczego Lamtaj jest fioletowy?
Nie wiem, widzę. Mhm.
One,
No bo
O nie.
Tu,
to jest,
two,
tu, tu jest, tu jest, tu jest.
to jest mój disguise, to jest moja podszywka.
C P U. Nice.
No cóż. Dobra, jestem tak blokiem, czas, czas, czas sobie pojeść trochę kulek.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Co?
Tak samo jak kurczak.
O nie, o nie!
Kod.
<laughs>
Jakim cudem on mnie nie widział?
Suka bliat.
Lane ponek, no bo długo nie fajne. Gwiazdku, gwiazdku.
Suka, suka bliat, suka, suka bliat.
Gwiazdka, gwiazdka. Nie wiem, dlaczego ja się tak nazwałem w sumie.
Gwiazd. Gwiazd.
Chodź tu! No!
O nie, nie zobaczyłem go.
Mm, no, ale pycha!
Ja sobie obracałem. O.
Gwiazd.
Bliat. A myślisz, że wiem?
Robiłem sobie Alex
Nie no!
Ja mam w ogóle Lif, Lifion.
Burza.
Dobra.
Lifion.
Let's go.
Lifion. A P A
A mi się...
Suka bliat.
A mi się...
A I O N N.
O nie.
A mi się wydaje, że...
O nie! Nie! Perix, zostaw!
A mi się wydaje, że Alex Burza...
Perix, zostaw! Proszę cię, Perix! Perix! Mm. Mm.
Suka bliat.
<laughs> Co ty z tym masz?
Ej!
Zostaw mnie!
Jestem twoim największym fanem!
El Mario Luigi.
O nie!
Ej, hej, El Mario Luigi!
O nie! O nie! O nie! O nie! Nie, nie, nie! Mam przerąbane, mam przerąbane, mam przerąbane, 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 przerąbane!
Ej, El Mario Luigi, jestem twoim największym fanem!
Zostaw! No i... No i, no to nieźle.
Ej, najgorsze jest to, że jak przechodzicie przez te kulki, to wam nalicza co jeden, jedną sekundę i ja już mam trzy, więc jeśli przejdzie jeszcze trzy razy, to mnie tepnie z dupy, nie? Moje centy, moje centy, to są moje centy.
Dobra.
pięćdziesiąt.
Może zdążę.
Siku, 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 mocz, siku, siku, mocz.
Jest!
Lafronek, o, tu się da przechodzić?
Tak! Jest!
No tak.
Tak! Przecież wszystko zjadłem!
No.
Przecież wszystko zjadłem!
Ha.
Ale dobra.
Ale dobra, dostaliśmy przynajmniej dwieście pięćdziesiąt.
Więc mam nadzieję, że film wam się spodobał z tego Pac-Bloxa. Dosyć świetnie nam wyszło, mam nadzieję, że też się pośmialiście. I wyszło dosyć całkiem fajnie, więc y, widzimy się w kolejnych filmach i pamiętajcie, cię, napiszcie może w komentarzu gdzieś tam, no, żółt... Wbijajcie na mój kanał oczywiście. Wbijajcie oczywiście na kanał Bliskiego, bo też u niego są ciekawe filmy. E, może, możecie coś jeszcze powiedzieć dzieci na pożegnanie?
Rak, rak, tak. Nie.
Cześć i widzimy się w następnych filmach. Hej, cześć, tak, to ja po zakończeniu filmu chciałem wam m, tylko powiedzieć, że jak na najnowszym filmem z Secret Neighbor dobijemy trzydzieści łapek w górę, to nagram dla was kolejny film z Secreta. Albo specjal będzie na sto pięćdziesiąt subów taki, że nagram dla was trzydziestominutowy film z Secret Neighbor. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni i życzę wam ogółem miłych wakacji, które się skończą za, nie, za niecały miesiąc. I to tyle, co chciałem wam powiedzieć. Cześć, mam nadzieję, że film z Pac-Blox wam się też spodobał. I widzimy się następnym razem. Cześć!